Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na króciutki film o tym, jak palić w piecu na pellet drewnem. Jest to możliwe nawet jeżeli piece nie posiadają rusztu awaryjnego. Ja mam taki ruszt pozyskany z pieca kaflowego. Możecie, jak nie macie takiego, możecie sobie taki uspawać. Mamy kilka kawałków drewna i zobaczcie, jak to można razem połączyć. Akurat ten ruszt, który posiadam, idealnie mi się wpasowuje do mojego pieca. Oczywiście u siebie musicie to zrobić na wymiar. Proszę. Super, pasuje. Wrzucam do środka kilka kawałków drewna. Musicie pamiętać o tym, żeby nie przesadzić z ilością drewna, ponieważ kotły mają, kotły na pellet mają mniejszą pojemność wodną, żeby po prostu tego kotła nie przegrzać. Myślę, że tu ok, na zagrzanie wody jest to wystarczające. W tym momencie ja nic nie podpalam, to drewno zapali się od płomienia z palnika, ponieważ mój kocioł nie ma żadnego sterowania na ruszt awaryjny. Jest to rozwiązanie właśnie takie, które pozwala na wprowadzenie dodatkowej energii do, do, do pieca i oczywiście zaoszczędzenie peletu. Więc zamykamy go i zobaczymy, jak on się rozpala, jak to drewno będzie się spalało w tym piecu. Drewno jest. Zamykamy kocioł i uruchamiamy.
Piec zaczął podawać pellet. Następuje rozpalanie i za chwilkę zobaczymy, jak to drewno się tam na tym naszym ruszcie awaryjnym będzie palić. Pamiętajcie tylko, żeby to drewno było dobrze wysuszone, żeby piec czy kocioł, purystów, przepraszam, oczywiście kocioł, żeby, żeby się nie zakleił smołą, także na pewno sezonowane. U mnie jest to trzyletni dąb wysuszony, więc powinno się to palić całkiem fajnie. Piec pracuje od dwudziestu minut, temperatura pięćdziesiąt osiem, także nic złego się nie dzieje. Zajrzyjmy do środka. Pięknie drewno się dębowe, suche pali. Piękny płomień, nic złego tam się nie dzieje. Zamykamy, żeby się nie dymiło. Chociaż tego dymu tam niewiele z suchego drewna. Także polecam. Subskrybujcie mój kanał. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Pozdrawiam.